Dzisiaj bardzo krótki filmik o dziwnych rydzach. Rydzami powszechnie nazywa się grzyby z sekcji Deliciosi z rodzaju mleczaj. I tutaj należy właśnie mleczaj rydz, ale zwyczajowo także inne, podobne, bardzo podobne gatunki, czasem uznawane za podgatunki, takie jak mleczaj świerkowy, Lactarius deterrimus, czy ten pokazany tutaj na filmie mleczaj późnojesienny, występujący pod jodłami, Lactarius salmonicolor. Popatrzcie, no takie klasyczne właśnie grzyby z tej grupy mają pomarańczowe mleczko, widzicie, tu się wydziela to mleczko, blaszki, tak jak Pan Bóg przykazał. Natomiast bardzo często między tymi <clears throat> rydzami znajdujemy grzyby, które mają dokładnie taki sam kapelusz, tej samej barwy, a właśnie mają mniej tego mleczka i są takie bardzo twarde, a od spodu nie mają blaszek, tylko mają takie właśnie, taki biały nalot. Znam osoby, które boją się je zbierać, nie zbierają, znam osoby, które je zbierają i sam wielokrotnie zbierałem te grzyby i jadłem. Jest to, tak naprawdę jest to chory owocnik, który jest zaatakowany przez grzyba, który się nazywa obecnie Peckiella deformans, inna nazwa Hypomyces deformans. Ten grzyb pasożytniczy występuje także na innych mleczajach, nawet na mleczaju wełniance, a pokrewne gatunki także na innych owocnikach innych gatunków grzybów, nawet borowikowatych. Natomiast ten gatunek właśnie na mleczajach. Tak zajrzałem do Wikipedii, piszą, że niejadalne, bo owocniki są twarde, aczkolwiek podobno nawet w niektórych krajach jest osobna nazwa na właśnie produkt takiego grzyba. No mówię, ja go kilka razy jadłem, nigdy nie obserwowałem żadnych problemów gastrycznych, ani jakichś takich no widocznych, więc jestem bardzo ciekaw waszych obserwacji, czy wy te grzyby zostawiacie, czy je jecie. Oczywiście do tych osób szczęściarzy, którzy właśnie mogą zbierać rydze. No właściwie mleczaj rydz, który rośnie pod sosnami, teoretycznie mógłby rosnąć w całej Polsce i znajdowany być w całej Polsce, ale mam wrażenie, że właśnie rydze trzymają się takich żyźniejszych gleb, często właśnie z dużą, dużą ilością węglanu wapnia. I pomimo, że mamy tyle lasów sosnowych, to wcale nie jest łatwo znaleźć tego właśnie naszego takiego głównego rydza, właśnie mleczaja rydza Lactarius deliciosus. Dużo łatwiej znaleźć te właśnie pod świerkami i pod jodłami. Był taki okres, że rydzów było mniej, nie wiem, z czego to wynika, może to wynika z jakichś zmian właśnie w atmosferze, że w tej chwili jest czystsze powietrze. W każdym razie w tej chwili no, w jedlinach karpackich i w świerczynach ten gatunek jest częsty, ale na przykład obserwuję u siebie tutaj we wsi, pomimo że mamy bardzo duże obszary lasów jodłowych, właściwie wszędzie, gdzie się pójdzie, to jest jodła często dominująca, to on występuje tylko w niektórych częściach wsi, tam gdzie jodła rośnie na łupkach takich bogatych w węglan wapnia. Tam, gdzie rośnie na piaskowcach, tam jest dużo prawdziwków, a rydzów tam nie ma. Także no tutaj to nic, że jest jodła. Musi być jodła i odpowiednie korzystne dla tego właśnie mleczaja późnojesiennego podłoże. Ja zwykle go szukam wzdłuż potoków, bo on lubi takie wilgotne podłoże, wtedy właśnie wytwarza dużo osobników, aczkolwiek zdarza się i na wierzchowinach. W każdym razie jestem ciekaw Waszych wrażeń z jedzenia właśnie tej Peckielli deformans w połączeniu oczywiście z owocnikiem rydza.